Siemano, z tej strony Sniper i dziś mam poradnik dla początkujących graczy w Team Fortressie, jak bardzo łatwo Pyrem rozwalić działko. Tak, już tu mam gościa, który może mi działko zbudować i właśnie mi coś napisał na Skype'ie, nieważne. Tak więc zacznijmy. Nie będzie żadnych teorii, po prostu przejdźmy. Nie pisz mi, chłopcze. Kto mi pisze? Dobra, strać to. Dobrze, tak więc może pokażę wam teraz od... Będą trzy strony, od góry i od lewej, tak więc tak. Po pierwsze to trzeba tak podnieść działko, na przykład, o właśnie, tak żeby ono we nas nie strzelało i żeby ono nas rozwaliło. Teraz niech uzbiera metal i zbuduje drugie działko. I teraz pokażę wam, jak to wygląda od góry, chyba że mnie zabije. Głupie działko. Strzela. Tak więc jak macie problemy z... To działa na każdy model działka, na każdym poziomie. Ja akurat stosuję się tym małym, ponieważ najszybciej się buduje, żeby dupy, żeby nie zawracało zbyt ten, to ten, to ten, no. Tak więc tak. Musi być odpowiednia odległość, tak żeby działko nie strzelało. I teraz tak. Możemy go na przykład to działko ze strzelby rozwalić. O tak. Widzicie? Następne działko, proszę. Ze strzelby, z burzyciela można, ale ja nie będę wam tego pokazywał, ponieważ to jest bardziej takie zaawansowane. A jak to zrobić? Po prostu tak. Troszeczkę trzeba się... O tak o. Widzicie? A burzycielem jak to zrobić, to nie wiem. Proszę tutaj zbudować działko. Teraz ci pokażę, gdzie zbudować działko. O tu. Tutaj, o, gdzie strzelam. Teraz. No, come on. No. I nie jestem pewny, ale oj, oj, nie, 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 nie. Weź się, weź, dobra. Weź się, weź się do ręki. W kieszeni weź. No, w kieszeni, come on. Tak też można rozwalić, dobra. Tak więc dzięki za... To był taki krótki poradnik. Taki krótki poradnik. Mam nadzieję, że niektórym graczom pomoże. Nawet się nie waż. Mam nadzieję, że niektórym graczom pomoże ten oto poradnik w rozwalaniu działek i tak dalej. Tak więc dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się i cześć. Specjalne podziękowania dla Igora.